Szanowni Państwo, z największą przyjemnością pragnę przedstawić dzisiaj Państwu bardzo szczególną książkę. Ponad dwa miliony osób zapoznało się z jej treścią, a sześćdziesiąt tysięcy zapisało się na listy newsletterowe organizacji The Hallelujah Acres, której prezes jest autorem właśnie tej książki. Mówimy o książce Dieta Alleluja.
Z dietą Alleluja opracowaną przez George'a Malkmusa zetknąłem się ponad dziesięć lat temu, dość przypadkowo. Zainteresowałem się nią z punktu widzenia medycznego, porównując ją z innymi dietami, które są oferowane na rynku.
Po raz pierwszy z tą książką zetknąłem się osobiście osiem miesięcy temu. Stanąłem wówczas wobec problemów zdrowotnych. Odbyłem konsultacje w bardzo renomowanych klinikach, Mayo Clinic w Arizonie i Cleveland Clinic w Ohio. Lekarze, którzy mnie badali, powiedzieli, że niestety muszę przejść przez bardzo poważną operację. Spotkałem się z moim przyjacielem, lekarzem i bardzo namawiał mnie, żebym poczytał właśnie tę książkę.
Tym, co wyróżnia dietę Alleluja, jest uruchomienie endogennego odżywiania organizmu, spalanie złogów, które się znajdują zarówno w komórkach, jak i, na, jak i w przestrzeniach międzykomórkowych, jak i w naczyniach. Dzięki temu cały organizm jest lepiej odżywiony i dzięki temu cały organizm lepiej zaczyna funkcjonować. Polepsza się sprawność naszego systemu immunologicznego, systemu odpornościowego. Komórki żerne, komórki odpornościowe nareszcie mogą dotrzeć do e, najgłębszych zakamarków naszego organizmu. Zaczyna działać coś, co nazywamy wewnętrznym skalpelem, czyli e, tym procesem, który nas oczyszcza od, od wewnątrz, poza naszą wiedzą, według mądrości samego organizmu.
Po ośmiu miesiącach stosowania zasad zawartych w książce Dieta Alleluja schudłem trzydzieści dwa kilogramy. Ale to nie jest najważniejsze. Wszystkie wyniki analityczne typu trójglicerydy, cholesterol i tak dalej z jakichś ekstremalnie skrajnych złych wartości uderzyły prosto w centrum normy. Również wskazania do operacji całkowicie się cofnęły. Nie muszę przechodzić żadnej operacji, oszczędzając ogromne kwoty pieniędzy. Czuję się rewelacyjnie. Jem dosyta według zasad wskazanych w książce. Nie odczuwam żadnego głodu i codziennie wychodzę na czterdziestominutowy spacer, a taki troszkę bardziej intensywny, ale nie jest to żadne wypruwanie z siebie żył, ani wypacanie litrów potu. Daje mi to ogromny komfort i relaks.
Istnieją tysiące świadectw, w jaki dieta Alleluja pomogła rozmaitym osobom, zarówno zdrowym, jak i chorym. Przede wszystkim ona pomaga wyjść z otyłości, zamkniętego kręgu, z którego większość osób nie potrafi się wydobyć. A sama otyłość, zespół metaboliczny X, jest obciążeniem, jest przyczyną wielu chorób.
Jeżeli stosowaliście diety, tak jak ja, najróżniejsze w przeszłości i cierpieliście na e, głód, Porażający głód lub doświadczyliście efektu jojo, no to ta dieta dokładnie daje inne efekty.
Te diety, które są oferowane na, na rynku, często y, dotyczą przede wszystkim y, odchudzania. Y, jest to bardzo zła motywacja, która y, w sposób nieuchronny prowadzi do efektu jojo.
Zasadnicza zmiana polegała na tym, że wprowadziłem do swojego odżywiania inny rodzaj paliwa. Jeżeli do Mercedesa nalalibyśmy niskiej jakości paliwo, nie możemy oczekiwać, żeby ta maszyna pracowała w sposób właściwy. Gdy Bóg stworzył człowieka, dał pewne instrukcje dotyczące odżywiania. Jeżeli odżywiamy go źle, nie dziwmy się, że organizmy się psują, żyją krócej.
Praktyka wskazuje, że już po dwóch, trzech tygodniach od rozpoczęcia diety Alleluja następuje znaczna poprawa zdrowia, już nie mówiąc o spadku wagi. Dwa tygodnie to nie jest wiele, każda kuracja trwa znacznie dłużej. Dlatego warto spróbować tego eksperymentu, choćby dwutygodniowego. A jak sądzę, bez trudu jesteśmy w stanie przedłużyć ten eksperyment nawet do końca naszego życia.
Oczywiście jako wydawca, mając taki skarb w ręku, książkę, która zadziałała w moim własnym życiu, nie mogłem się powstrzymać od tego, żeby wystąpić do autora o licencję na prawa, na wydanie po polsku. Ludzie potrzebują również wiedzieć, jak mają postępować, żeby przedłużyć sobie życie, poprawić zdrowie i uzyskać lepszą jakość życia na każdy dzień.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Bill był oficerem marynarki wojennej pracującym w kwaterze głównej w Waszyngtonie. Był u szczytu swojej kariery, świetnie zarabiał i miał pracę, którą uwielbiał. Jak jednak dobrze wiemy, życie potrafi czasem sprawiać niespodzianki. Pewnego dnia jego życie zatrzęsło się w posadach. Krwotok z odbytu zmusił go do leczenia w ultranowoczesnej klinice marynarki wojennej w Bethesda. Pracują tam światowej sławy lekarze. Bill wspomina: trafiłem w ręce chirurga, który osobiście operował prezydenta Reagana. Nie miałem więc żadnej wątpliwości, że znajduję się w miejscu, do którego chciałby trafić każdy chory człowiek. U Billa zdiagnozowano wrzodziejące zapalenie jelita grubego. On sam zaś usłyszał od lekarza, że niestety, ale współczesna medycyna nie ma pojęcia, jakie są przyczyny tej choroby, ani jak i czy można ją do końca wyleczyć. Lekarze zaczęli mi podawać lekarstwa, wspomina Bill, które dawały mnóstwo objawów ubocznych. Obrzęk twarzy był najmniejszym z nich. Brałem po czternaście tabletek dziennie, a mimo to moje życie staczało się po równi pochyłej. Lekarze nawet nie zastanawiali się, czy rozwinie się z tego rak. Pytanie było tylko, kiedy się to stanie. Jeszcze gorzej wyglądały perspektywy, jakie oferowała mi współczesna medycyna na wypadek powstania nowotworu. Pierwszą opcją było poddanie się naświetlaniu i chemioterapii. Ale powiedziano mi, że po takiej terapii nawrót tego typu nowotworu jest więcej niż pewny.
Drugą alternatywą było usunięcie jelita grubego i noszenie z boku ciała woreczka kolostomijnego. Niezależnie od tego, jak mogło być to wstrętne i uciążliwe, myśl o takim zabiegu wydawała mi się jednak lepsza, aniżeli ostatnia dostępna opcja. Było nią usunięcie jelita grubego oraz przeciągnięcie jelita cienkiego w celu wykonania na jego końcu zbiornika na odchody. Nie musiałbym używać zewnętrznego worka, ale musiałbym za to chodzić do toalety od sześciu do dziesięciu razy dziennie. Innymi słowy, przez cały czas musiałbym znajdować się w pobliżu ubikacji. Tak czy owak, nie widziałem szans na powrót do normalnego życia. Musiałem odejść z czynnej służby i zamieszkać w pobliżu szpitala, ponieważ w każdej chwili groziło mi zaostrzenie się choroby. To było dołujące. Zmartwienia i obawy związane z moją dolegliwością zaczęły mnie po prostu pożerać. Straciłem jakąkolwiek radość życia, nie miałem żadnej, choćby najmniejszej motywacji do zrobienia czegokolwiek. Zero. W tym właśnie momencie do Billa przyjechał jego brat George. Nie widzieli się od roku. Kiedy zobaczyłem brata, mówi Bill, nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Stracił jakieś dwadzieścia pięć kilogramów i wyglądał na zdrowszego i prężniejszego niż kiedykolwiek przedtem. Opowiedział mi, że on i jego żona, która z powodu cukrzycy zaczęła tracić wzrok, przerzucili się na styl odżywiania zwany dietą Alleluja, a na efekty nie czekali dłużej niż dwa tygodnie. Poczuli się świetnie, a latami dręczący George'a zespół bezdechu sennego zniknął bez śladu. Jego żona przestała brać insulinę i jej postępująca utrata wzroku zatrzymała się. Gdy o tym usłyszałem, poczułem się naprawdę podekscytowany. Bill natychmiast zajrzał na stronę internetową Hallelujah Acres i pojechał na jedno z seminariów w tym ośrodku. Już po pierwszym wykładzie kupiłem książkę doktora Malkmusa i tego samego wieczoru rozpocząłem stosowanie wskazanej diety. To było dwa lata temu. Od tego czasu zrzuciłem około osiemnastu kilogramów. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego ustąpiło całkowicie, bez żadnych nawrotów. Już po pierwszych dniach diety, widząc jej efekty, zdecydowałem o odstawieniu lekarstw, które dawały straszne efekty uboczne. A przecież najlepsi lekarze mówili, że będę musiał je przyjmować już do końca mojego życia. To nie wszystko. Obecnie mam tyle energii, że zacząłem chodzić regularnie na długie spacery. W przeszłości nie miałem sił nawet na krótki spacer, a o bieganiu nawet nie było mowy. Cierpiałem przy tym wszystkim na zwyrodnienie stawów stóp. Już po czterech miesiącach diety byłem w stanie zrobić nawet osiem kilometrów dziennie, tylko po to, żeby zużyć jakoś całą tę rozsadzającą mnie energię. Tak samo poprawiła mi się skóra i wzrok. Ustąpiło krwawienie z dziąseł i hemoroidy. W efekcie przestałem chodzić do lekarzy, bo nie mam obecnie ku temu żadnych powodów.